Witam, nazywam się Adam Alexander i chciałem dzisiaj rozmawiać z Tobą o tym, kim jesteśmy, kim my ludzie naprawdę jesteśmy. Ale doszedłem do wniosku, że bardzo trudno o tym rozmawiać, nie ustalając najpierw definicji Boga, tym, czym jest Bóg i może najważniejsze, nawet ważniejsze niż to, czym On jest, jest Twoja relacja do Boga z Bogiem. Rozmowa o Bogu jest trudna z wielu względów. Przede wszystkim staramy się opisać coś nieopisywalnego, co samo z siebie jest y, trudne. Natomiast ja bym nie jestem zwolennikiem kompletnego unikania tematu. Mówienie, że coś jest nieopisywalne, nie do opisania i zamykanie tematu jest duchową ignorancją. Dlatego, że zrozumienie, czy twoje zrozumienie Boga i to, jak On się ma do ciebie i jak ty się masz do Niego, jest korzeniem wszystkich innych twoich wierzeń. A każda myśl, która się w tobie rodzi, rodzi się z twoich wierzeń. Każde wierzenie, jak ta myśl jest tym liściem na drzewie, tak ten liść wyrasta z gałązki, gałązka z konara, konar z pnia i ten pień, to jak ty siebie widzisz w tym całym, w tym całym puzzlu <laughs> zwanym życiem, to jak ty się widzisz, jest w dużej mierze uzależnione od tego korzenia wszystkich wierzeń. A tym korzeniem wszystkich wierzeń to jest, to, to, to jest odpowiedź na te cztery fundamentalne e, pytania, o których mówiliśmy w poprzednim odcinku. Jak nie widziałeś, to tu zapraszam, na dole będzie link. Czyli kim jestem? Po co tu jestem? Jak to się dzieje, że doświadczam tego, czego doświadczam i jaka jest natura wszechświata? I dzisiaj chciałem zająć się tym pytaniem, kim jesteś i poniekąd się nim zajmuję. Ale zanim przejdziemy do sedna tego, kim jesteś, musimy ustalić sobie, co ja mam na myśli, mówiąc Bóg. Bo Bóg jest jednym z tych słów tak pojemnych, tak rozwodnionych, że dla każdego oznacza coś innego.
I to, jakie aktywują się w tobie wierzenia, jak ty słyszysz słowo Bóg, jest bardzo istotne, bo to są te wierzenia, z których wyrastają wszystkie inne wierzenia. I żeby było jasne, każdy, ale to każdy bez wyjątku, ma wierzenia w kwestii Boga. Nieważne, czy jesteś chrześcijaninem, czy jesteś muzułmaninem, czy jesteś buddystą, buddyjską, tą, tą, czy jesteś ateistą, agnostykiem, nieistotne. Każde wierzenie, nawet wierzenie, że Bóg nie istnieje, dalej jest wierzeniem w temacie Boga. Więc każdy jakieś ma. To są oczywiście pytania, i na które zbyt często, na, nad którymi zbyt często się nie, nie zastanawiamy, ale każdy gdzieś tam ma jakieś wierzenia odnośnie Boga. I okej, ja tu nie jestem po to, żeby je zmieniać. Natomiast ja, celem tego odcinka jest zdefiniowanie tego, co ja mam na myśli, używając słowa Bóg. Słowo Bóg często z moich ust nie pada, dlatego że unikam tego słowa i robię to dość świadomie. Przez długi okres czasu pytanie, czy wierzę w Boga, było dla mnie jednym z najtrudniejszych pytań. Ale nie dlatego, że nie wiem, czy wierzę w Boga, czy nie, tylko dlatego, że ja po prostu nie wiem, o którego Boga ty pytasz. I oczywiście, bo zobacz, ile jest religii na świecie. Ile odłamów w każdej religii, jest co najmniej tysiąc chrześcijańskich różnych kościołów. I ponieważ jest ich tysiąc, one czymś się różnią. Te, ten diabeł tkwi w szczegółach, te detale są istotne. Ale po, nawet pomijając te, te denominacje, istnieje kilka głównych religii czy filozofii, e, które e, zajmują się sensem życia i w ogóle. I wszystkie się od siebie różnią. Chociaż wszystkie mówią, że Bóg jest jeden. Jednym z moich takich głębokich wierzeń jest, jak się weźmie każdą religię na warsztat i jak się ją obierze, jak cebulę, z wszystkich doktryn, wszystkich dogm, które są ludzkim wymysłem, i ten rdzeń tej cebuli, ten rdzeń tego wszystkiego, ten, ten środek środków, to jest miłość. I pewnie słyszałeś nieraz, że Bóg jest miłością. Ja się absolutnie z tym zgadzam. Ale tym najtrudniejszym pytaniem dla mnie, tym najtrudniejszym aspektem tego pytania, czy wierzysz w Boga, jest to, że ja po prostu nie wiem, o którego Boga pytasz. I jak powiem, że tak, to ja też nie wiem, jak ty to rozumiesz. I oczywiście każde wierzenie jest ok, dopóki daje ci satysfakcję. Jeżeli wierzenie, które masz dzisiaj w sobie, satysfakcjonuje cię, wszystko jest ok. Celem tego odcinka nie jest zmiana twoich wierzeń, chociaż jak usłyszysz to, co ja mówię i zaczynasz kwestionować swoje wierzenia, to widocznie nie znajdujesz satysfakcji w tych swoich obecnych wierzeniach. Ale celem tego odcinka jest ustalenie raz na zawsze tego, co ja mam na myśli, mówiąc Bóg. I żeby było jasne, rozmowa o Bogu jest trudna, dlatego że my chcemy swoim ludzkim umysłem z wszystkimi ograniczami, ograniczeniami języka ująć coś, co jest nie do ujęcia. Więc yy, nie skupiaj się na szczegółach, skupiaj się na koncepcie, bo to koncept jest istotny. Dla mnie wszystko zaczyna się od nieskończoności. Wyobraź sobie nieskończoność. I samo to dla nas jest bardzo trudne, bo jak możemy sobie jeszcze wyobrazić coś, co nie ma końca, tak bardzo trudno nam sobie wyobrazić coś, co nie ma początku. Ale w nieskończoności nie ma ani początku, ani końca. Po prostu jest nieskończoność. I ta nieskończoność jest energią, jest nieskończona energia. Jest wszystkim, co istnieje. I wszystko to jest takie piękne słowo, bo wszystko ujmuje wszystko. Jest inclusive, ujmuje wszystko. Wyobraź sobie, wychodzisz w środku nocy na dwór, patrzysz w niebo, widzisz piękne gwiazdy, Milky Way i w ogóle. I wyobraź sobie teraz, że patrzysz na to niebo, tam nie ma ani jednej gwiazdy, ani jednej planety, tam nie ma nic. Jedna wielka, pusta przestrzeń. Tak możesz sobie wyobrazić tą nieskończoną energię, która jest wszystkim. W tej nieskończoności swojej energii rodzi się świadomość. Czyli ja jestem świadom tego, że istnieje. Świadomość się ma, świadomość nie jest podmiotem, pod, bytem jako takim. Więc jak jest świadomość, to musi być coś, co się, co ją ma. Musi być podmiot, który ma świadomość. Więc ta energia, która jest wszystkim, zdała sobie sprawę z tego, że istnieje. I jak zdasz sobie sprawę, że istniejesz, ta świadomość, drugim końcem, jakby drugą stroną medalu, drugim końcem kija świadomości będzie istnienie. Bo jak sobie zdajesz sprawę, że jesteś, czy uświadamasz sobie to, że istniejesz, to samo istnienie zaczęło istnieć. Masło maślane. Chodzi mi o to, że nie można być świadomym i nie istnieć. Świadomość sugeruje, implikuje e, istnienie. I w tym istnieniu, w tym świadomym istnieniu Zradza się pragnienie. Wyobraź sobie, że idziesz spać i ci się śni piękna podróż, nie wiem, na jakąś bezludną wyspę, jakiekolwiek by nie było twoje wyobrażenie twojego nieba, twojego marzenia, że śni ci się to, przy, przy, przyśniwa ci się, <laughs> przyśniwa, śni ci się to twoje marzenie. Budzisz się i ta pamięć o tym śnie jest tak realna, tak rzeczywista, że stajesz się świadomy tego swojego pragnienia i chcesz doświadczyć tego snu. Chcesz doświadczyć tego, co pragniesz. Więc z tej energii, która jest wszystkim, z tej świadomości istnienia rodzi się pragnienie doświadczenia. I to pragnienie istnienia, jeżeli skupisz na nim całą swoją energię, zwiększysz jego momentum i wcześniej czy później ono musi się zamanifestować. I jeżeli nie pozwolisz sobie na manifestację tego pragnienia, to będziesz żył w wiecznej agonii. Nie ma większego źródła cierpienia, w sumie to jest jedyne źródło cierpienia, niż niepozwolenie sobie pójść w stronę swoich pragnień, niepozwolenie sobie na ekspresję swoich pragnień, niepozwolenie sobie na ich manifestację. Agonia. I w tej agonii istnienia, w tej agonii nieekspresjonowania swoich pragnień, nieekspresjonowania siebie, przychodzi taki moment, w którym zdajesz sobie sprawę, żeby doświadczyć siebie, żeby doświadczyć, zamanifestować te swoje pragnienia, żeby wyekspresjonować siebie, musisz oddać siebie. I w tym momencie ta energia, która jest wszystkim, świadoma energia, która jest wszystkim, podjęła decyzję o tym, że chce, że jest gotowa zapłacić cenę za ekspresję tych swoich pragnień, a ceną będzie oddanie kawałka siebie. I w tej sekundzie nastąpił ten <laughs> magiczny wybuch kreacji wszystkiego. Tak zrodziły się różne wszechświaty, bo to nie, nie jest tylko ten nasz wszechświat, ale na tym się skupiamy, bo w tym jesteśmy, tego doświadczamy i z tego punktu widzenia jest to najważniejsze. Pamiętaj, że ja dzielę pytania na głębokie, płytkie i nieistotne. E, więc ja dotykam tych głębokich tematów na tyle, na ile jest to potrzebne, żeby zrozumieć siebie, swoją rolę i na tyle, żeby być szczęśliwym, bo szczęście to jest najwyższa forma przebudzenia.
I w momencie, kiedy oddajesz kawałek siebie i w tej sekundzie następuje ten eksplozja, eksplozja wszystkich potencjalnych wszechświatów, następuje niesamowita kreacja. W tym momencie ten kawałek ciebie, który oddałeś, zaczyna żyć swoim życiem. Zaczyna być zindywidualizowany. I żeby to ci bardziej uwidocznić, e, nie ma lepszej analogii niż my, ludzie. Wyobraź sobie, że swoją mamę, twoja mama, piękne włoski, twoja mama, twoja mama ma ciebie. Ty się rodzisz, rodzisz się, rodzisz się, czy ty jesteś częścią swojej mamy. Twoje ciało rodzi się z ciała twojej mamy. Tam oczywiście tam gdzieś tata gdzieś tam oczywiście się pojawił w międzyczasie, ale w analogii tutaj jest ta, ta mama, ty wychodzisz ze swojej mamy, ty rodzisz się ze swojej mamy. Czyli jesteś jej częścią. Mama w większości przypadków kocha cię. Chce dla ciebie jak najlepiej. Wiele mam poświęci swoje życie. Okej, skończmy z tą mamą. Wiele rodziców <laughs> poświęca się w swoim życiu tylko po to, żeby tobie było jak najlepiej, jak najlżej. Więc większość rodziców kocha swoje dzieci. Więc opiekuje się nimi, e, ogarnia je troską. I dzieci rosną. Dzieci rosną i dorastają. I jak dziecko już jest dorosłe, jak dziecko już zdaje sobie sprawę z tego, kim jest, co daje mu przyjemność w życiu, co chce robić, kim chce być, to mama tego dziecka, tego dorosłego już dziecka, patrzy na to dziecko. Mama widzi potencjał w swoim dziecku. Mama widzi potencjał rozwoju, ewolucji, kreacji w tym nowym swoim bycie, który jest jej częścią. Ale mama wie, żeby ten potencjał został zrealizowany, mama musi oddać ten kawałek siebie, mama musi pozwolić odseparować się od swojego dziecka, pozwolić dziecku żyć własnym życiem. Własnym w sensie idziesz swoją drogą, mama oczywiście nad tobą czuwa dalej, dalej cię kocha i tak dalej, ale ty żyjesz swoim życiem. Mama oddała część siebie. Pamiętasz, to jest analogia, tak? Mama oddała część siebie dla piękna kreacji tego manifestacji, tego twojego potencjału. I w tej analogii mama jest energią, która jest wszystkim, a dziecko, ty, to jesteś, ja to nazywam inner being, ale to jest ta wibracyjna, to jest, ta, to jest to twoje ja w wibracji. Ja. Ja. To jest to twoje ja w wibracji. To jest to twoje wibracyjne ty. W pierwszym odcinku mówiliśmy, że wszystko jest wibracją. Tutaj dalej wszystko jest wibracją. Tu jeszcze mówimy o twoim ciele. To jest tylko analogia. Czyli ta nieskończoność zrodziła twoje inner being. Ale zradzając to twoje inner being, ono dojrzewa i taki moment przychodzi, gdzie ty musisz podjąć decyzję. Albo nie pozwalasz na pójście, na, na, albo nie pozwalasz na rozwinięcie tego potencjału tego swojego dziecka. I też będziesz w agonii, bo będziesz patrzył, jak to dziecko więdnie na twoich oczach. Jak samo jest w agonii, bo pamiętaj, że nie ma, <laughs> nie ma innego źródła cierpienia niż nie pójście za własnymi pragnieniami, za własnym potencjałem. Kochając swoje dziecko, musi pozwolić mu na indywidualizację swojego doświadczenia, na, na manifestację tego swojego potencjału, na kreowanie swojego własnego świata doświadczenia życia. Energia, która jest wszystkim, jest źródłem wszystkich wibracyjnych ja. Wszystkich tych twoich... Ja nie lubię słowa dusza, bo mi się bardzo kojarzy od razu z niebem i piekłem i z kościołem. E, ale jak dla ciebie słowo dusza ma sens, to może być dusza. Dla mnie ja to nazywam inner being, to takie wibracyjne, żeby odróżnić to od tego mojego fizycznego ja. To jest to moje ja, wibracja. <laughs> Jestem wibracją i to jest moje wibracyjne ja. To każde wibracyjne ja ma swoje źródło w tej energii, która jest wszystkim, którą ja bym nazwał Bogiem. I dla mnie to jest Bóg. I ważne jest to, że każde dziecko zna swojego rodzica w tej analogii. Wie, gdzie jest jego źródło, wie, skąd pochodzi. I nigdy o tym nie zapomina. Jak ja używam słowa Bóg, to ja nie mówię o Bogu, Powiedzmy, że Bóg jest światłem. Nie mówię o Bogu, do którego ty siedzisz, klęczysz i się modlisz. Czyli ta relacja między tobą a Bogiem, bo relacja między tobą a Bogiem jest najważniejsza w tym wszystkim tak naprawdę. Ta relacja jest podległa. Tu jest Pan, Kreator, jesteś tutaj z Jego łaski, jesteś, On jest władcą, Panem i decyduje generalnie o twoim życiu. I ty jesteś tutaj po to, żeby Go uwielbiać. Ja nie, nigdy, nigdy nie mówię o tym koncepcie, jeżeli mówię o Bogu. Dla mnie Bóg i ty to jest to samo. W sensie to twoje wibracyjne ty, to twoje inner being i Bóg. Jedno jest częścią drugiego. Oczywiście jedno jest większe od drugiego, ale większe nie znaczy wyższe, większe nie znaczy lepsze, większe nie znaczy podległe. To jest, jak to jest kropla wody, to jest kropla wody, tak to jest ocean. Nie ma oceanu bez kropli i nie ma kropli bez oceanu. Jeżeli pamiętasz, cokolwiek zapamiętasz z tego odcinka, to proszę pamiętaj to to, że jak ja mówię o Bogu, to nigdy nie mówię o podległości. Zawsze mówię o równości. Ty jesteś manifestacją samego Boga. Jesteś synem Bożym w tym sensie, że jesteś zrodzony z Boga. Nie stworzony Boga, zrodzony. A pamiętaj, że gdzie byś nie spojrzał w naturze, nie ma psów, które zdradzałyby koty i nie ma koni, które zdradzałyby krowy. To twoje inner being. Ponieważ jesteś zrodzony z Boga, to jesteś Bogiem. Jesteś Jego częścią. E, I jak ja tutaj używam słowa Bóg, a naprawdę go unikam, to mam na myśli to, że to twoje inner being jest indywidualnością, jest indywidualizowaną porcją, częścią tego wszystkiego, tej energii, która jest wszystkim, tej nieskończonej, świadomej, kochającej energii, która jest wszystkim. I tu poniekąd chyba <laughs> żeśmy odpowiedzieli na pytanie, kim jesteś, bo tak naprawdę ty jako człowiek jesteś manifestacją, fizyczną manifestacją, jesteś, jesteś tą, tą wibracją, to twoje wibracyjne ja jest e, opakowane w twoje fizyczne ja.
I bardzo ważne jest to, jak pamiętasz tą górę lodową z odcinka, tu może załączę link, z odcinka o, o, o tym, że wszystko jest wibracją, to ta twoja fizyczność to jest ten szczyt góry lodowej. Ta twoja boskość to ta twoja boska część wibracyjna jest, jest tysiąc razy większa od tego, co, co, czym, czym, czym ta twoja fizyczność jest. To tyle na tyle. Nazywam się Adam Alexander. Było mi bardzo miło Ciebie gościć. Jeżeli znajdujesz wartość w tych odcinkach, to poproszę polub ten odcinek, subskrybuj mój kanał i pamiętaj, że w soboty publikuję odcinek specjalny z serii Precyzja, tylko dla tych, co wspierają mój kanał, więc jeżeli chcesz wiedzieć więcej, chcesz wejść głębiej, to zapraszam. Pa!